No, wōns rośnie, zarŏz byda wyglōndać choby hajer, a wiadōmo, że jak hajer, to higher quality. Mianuja sie Grzegorz, a to je Chwila Z Gŏdkōm. Witejcie. We ôstatnij Chwili Z Gŏdkōm ôbiecołch wōm, że poskłŏdōm teksty ze swojigo starego bloga do formatu E P U B i P D F, tak cobyście sie je mogli zgrać na swoje e-readery i mobilnioki. Je to już fertich, znojdziecie to u mie na strōnie, tak że zaprŏszōm do sebraniŏ. Dziynkuja tyż tym, co przisłali mi geld bez PayPal w tym tydniu. Jŏ jeszcze mōm pora fajnych rzeczy, kere wōm sie na isto spodobajōm i prziniesōm wōm moc uciechy. Ale terŏz bydymy sie uczyć. A że nauka je ciynżkŏ i jŏ tyż sie uczyć niy lubia, to nojprzōd poświyncymy pora minut na ta, na ta nauka, a potym bydymy mogli sie ôbejrzeć psa, co niy wiy, co zrobić ze swojim życiym. Sōm dwie grupy rzeczownikōw, kere mōmy problym ôdmiyniać. Piyrszŏ z nich to sōm take słowa jak śniŏdanie, kŏzanie, stolecie, wesele. Drugŏ grupa to sōm take słowa jak kwieciyń, Bytōm, Wrocław. Zacznymy ôd tyj piyrwszyj grupy. Sōm trzi knify wymawianiŏ tych słōw. Na pōłnocy gŏdŏ sie śniŏdanie abo śniŏdani. Naôbkoło Koźlŏ gŏdŏ sie ino śniŏdani, a zaś na połedniu gŏdŏ sie śniŏdani. To sōm słowa, co majōm rodzaj nijaki, pra? To śniŏdanie, to kŏzanie, to wesele. Ône sie ôdmiyniajōm trocha inakszyj niż po polsku, ale bez to, że durch naôbkoło słyszymy polske formy, to te ślōnske formy kajś nōm sie tracōm. I gŏdōmy: mōmy jeszcze tela do zrobiyniŏ, w samym sercu Zŏbrza, abo gōrnŏ czynść je do jedzyniŏ, a dolnŏ do wyciepniyńciŏ. We grze Isteroki mōmy: jŏch tyż przeca starŏ wojna i wiym, co znaczy Maulhalten, ale mi ôd tego jynzyk niy przimŏrz do podniebiyniŏ. We powieściach ludu polskigo na Ślōnsku mōmy: i tak pospołu miyndzy sobōm nijaki czas byli i tak sobie potym winszowali szczynściŏ, zdrowiŏ, żeby sie jij jak nojlepij powodziyło. Widzicie, w tym trzecim przikładzie mŏcie nojprzōd jedzynia, potym wyciepniyńcia, a potym mŏcie dobrze, do grillowaniŏ. Bez to pamiyntejmy ô tym, coby gŏdać kogo czego śniŏdaniŏ, kŏzaniŏ, wyciepniyńciŏ, jedzyniŏ, weselo. Terŏz jeszcze drugŏ rzecz. Po polsku mōmy kogo czego śniadania i co mōmy dwa śniadania, pra?
Ale to niy znaczy, że po polsku i sam, i sam bydzie śniŏdaniŏ. Śniŏdaniŏ je ino w tyj liczbie pojedynczyj, ino sam. Mōm dwa śniŏdania, niy dwa śniŏdaniŏ. Ja? Niy mōm śniŏdaniŏ, mōm dwa śniŏdania. Na Facebooku idzie znojś takŏ ôdmiana, ale ftoś to już poprawiōł. A skōnd to wiymy? We ôstatnim Gwoździŏrzu Feliks Steuer pisze: Po ôbu stronach stojōm stawienia. Po jednyj statki siodłokōw, a po drugij chałpy rzemieślnikōw i robotnikōw. A terŏz jeszcze ta drugŏ grupa. Weznymy sie za przikłŏd kwieciyń i Bytōm. To sōm słowa mynskie, pra? Bez to ône należōm do inkszyj grupy niż śniŏdanie. Bez to niy gŏdōmy kwietniŏ abo bytōmiŏ. Pra? Gŏdōmy kwietnia abo Bytomia. To sie ôdmiyniŏ tak samo jak po polsku. We grze Polŏk w Ślōnsku czytōmy: I aż sie to potym babōm miejskim uprzikrziło i snoć pisały do Wiednia. Zaś wrōcymy do Malinowskigo. Przeca ś nimi do Dyrszławia jechoł. Kwiecień, kwietnia. Bytom, Bytomia. Wrocław, Wrocławia. Grudzień, Grudnia. I tak dalij. No a terŏz, jak my sie już pouczyli, to zasłużyli my na to, coby ôbejrzeć sie psa, co niy wiy, co zrobić ze swojim życiym. A ôdy mie to je wszysko na tyn rŏz. Niy zapōmnijcie zasubskrybować. Wiyncyj Chwile Z Gŏdkōm znojdziecie na Instagramie i Facebooku. Dziynki za wasz czas. Chowcie sie.